Może wiecie lub nie, ale jestem fanem FNAFa, więc nie mogło zabraknąć filmu z FNAFa. I jeszcze jak zostawicie tutaj 15 lajków w środę, wlatuje odcinek, gdzie ogrywam FNAF Cop. I muszę jeszcze dodać, że głos na filmach się zmienia, ponieważ z tamtym wymagało to za dużo roboty. Filmy z głosem IRL będą tylko jak na przykład z Pikolozem. Jakichś dobrych postaci w tej grze to ja nie mam. I to jest jedyny minus. Więc sprzedajemy to, co niepotrzebne. Możemy jeszcze zalosować w machinie i miejmy nadzieję, że wypadnie mityk, czyli Golden Freddy. No i jest Freddy, ale nie Golden. Kupmy jeszcze prezent z Glamrockami. To teraz otwieramy. Mamy Glamrock Freddy'ego, czyli moją ulubioną postać z FNAFa Security Breach. Przetestujmy w końcu naszego Freddy'ego. Jesteśmy już w strefie wybierania, więc wybieramy FNAFa 2 i noc pierwszą. I już jest, możemy postawić naszego Freddy'ego do boju. Jestem już na końcu nocy i został nam balon śmieć. No i pokonany! Losujemy postacie z machiny, może coś dobrego dropnie. No i dupa, nic dobrego nie wypadło, więc idziemy na noc drugą. Dobra, to ja to przechodzę. A ty w tym czasie piszesz w komentarzu, czy podoba ci się ten głos. Jest już nasz ogromny boniacz, który zaraz zniknie. Oj, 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 lekka kraksa w trakcie. Ale i tak przeszedłem. Znalazłem jakiś basen z kulkami, więc wskakujemy tam. Event świąteczny. Dobra, to testujemy mapkę. Jakaś ona mała, ale ujdzie. No i jest jakiś ogromny balon śmieć na mapie. Ale i tak został pokonany. Wydropiłem jeszcze przed chwilą mityka, więc wyśliśmy na plus i Freddy, chcesz coś powiedzieć?
Tak, trzymają mnie tu na siłę i lubię łazanki.